Es spricht der Führer!
Józef Stalin, Dżingis Khan, Saddam Hussein i mózg wasz pan, mamy ze sobą to wspólnego, że pragniemy świat zdominować.
Fajnie jest panować, całym globem dyrygować.
Świat należy do tych, którzy wiedzą, czego chcą.
Zrobisz przewrót wojskowy!
Potem stworzę rząd nowy.
Zamach stanu tralala!
Junta już robotę ma. Spójrzcie na te lądy, proszę, jako władca je połączę w jeden kraj, kontynent cały.
O panie nasz, jesteś wspaniały!
Tak zjednoczę całą ziemię i ja mózg ster rządów przejmę.
Pycha seroch, dasz mi gryza?
Nie, lecz dam ci w łeb! Zawładnę ludźmi, czemu nie?
Zaraz pokochają cię!
I będą przy mnie aż po grób.
Lecz najpierw ich lojalność kup!
Mam w zanadrzu kilka wzorów, by nad światem zapanować i wycisnąć ile wlezie z mas, choć będą protestować. Magnetyczne buty dwa lub spódniczka różowa, albo wieża sygnałowa nadająca moje słowa troski miną.
Gdy w ruch puścisz domino!
Tak zostanę ludzi władcą i panem. Więc jeśli masz już kalkulator, może z ciebie być dyktator. Niechaj każdy kraj oznacza zwykłe X.
O, dobra nasza!
Przemnóż przez można spróbować, jeśli zaczną się buntować.
<laughs>
Wiedz, że zwykły zjadacz chleba to ciołek i głąb. Ludziom potrzebny jest szef.
Myszka co ma łeb jak sklep!
Łatwo można okpić ich.
I wciśniesz im każdy kit.
Najpierw będą trochę źli.
Lecz wkrótce już uwierzą ci.
Pojmą, że mózg to ich wódz i oddadzą pokłon mu.
<laughs> I oddadzą pokłon. No Arfy, no chyba wyszła na mnie najgorzej, co muszczku? <laughs>
Teraz idealnie.
No.